Siema, siema widzu, z tej strony dwadzieścia trzy Ash i dzisiaj mam dla was coś mega przydatnego. Pokażę wam, jak łatwo i bezpiecznie pobierać mody do Minecrafta przez aplikację CurseForge. Jeśli macie już dosyć grania na czystym Minecrafcie i chcecie dodać jakieś fajne rzeczy, nowe moby, nowe światy, maszyny, czy nawet całe nowe przygody, to ten poradnik jest dla was. I spokojnie, nawet jeśli nigdy nie instalowaliście modów, to po tym filmie będziecie to robić z zamkniętymi oczami. No dobra, zanim zaczniemy, szybkie wyjaśnienie. CurseForge to oficjalna platforma, na której twórcy publikują swoje mody, modpaki i dodatki do gier. Nie tylko Minecraft, ale też The Sims. Ale dzisiaj skupmy się tylko na Minecrafcie. To właśnie dzięki CurseForge'owi możemy w bezpieczny sposób zainstalować mody bez kombinowania z plikami, bez ryzyka wirusów, bez ręcznego bawienia się w foldery. Jak widzicie, jestem na stronie CurseForge'a i oczywiście musimy się zalogować, po czym po prawej na górze macie download, po czym wchodzicie w to i zjeżdżacie lekko w dół, gdzie macie opcję do wybrania na wasz system. Jak już zainstalowaliście, wchodzicie w plik, szukujecie ten plik po nazwie, po pobraniu odpalacie instalatora, klikacie next, next, klasyczna instalacja. Uwaga, CurseForge wymaga też zainstalowania Overwolfa, bo na tym działa, ale spokojnie, on instaluje się automatycznie razem z CurseForge'em, więc nic nie musicie robić. Gdy wszystko zainstalujecie, odpalacie CurseForge'a i klikacie w ikonę Minecraft, to przenosi was do miejsca, gdzie możecie tworzyć swoje własne profilowe, czyli tak jakby oddzielone wersje Minecraft z, róż-, z różnymi modami. Klikacie Create Custom Profile, nadajecie nazwę, na przykład mój nowy modpack albo Survival z modami. E, wybieracie wersję Minecraft, do której chcecie dodawać mody, na przykład jeden kropka dwadzieścia kropka jeden albo jeden, e, jeden kropka pięć, nie wiem, jak tam kto woli, starą czy nową, tam obojętnie. Klikacie Create i po chwili macie swój własny profil gotowy do użycia. Teraz najfajniejszą częścią, czyli dodawanie modu. Klikacie swój nowy utworzony profil, potem wybieracie Add More Content. Teraz możecie już przeglądać całą bibliotekę modów. Możecie wpisać coś w wyszukiwarce, na przykład Biomes O' Plenty czy Just Enough. Yy, wystarczy kliknąć przycisk Install przy modzie, który was interesuje i to wszystko CurseForge sam go pobiera i, do, no i doda do waszego profilu. Możecie zainstalować kilka modów na raz, CurseForge ogarnia to wszystko, żeby wszystko działało razem i się nic nie gryzło. Jak już macie zainstalowane wszystkie mody, to czas odpalić grę, klikacie play przy swoim profilu i gotowe. Jeśli coś wam nie działa, sprawdźcie, czy wszystkie mody są zgodne z wersją Minecrafta, ale spokojnie, CurseForge też to ogarnia automatycznie, więc nie trzeba nic ręcznie instalować. Jak chcecie więcej modów, możecie w każdej chwili dodać je później. Wystarczy wejść w profil i kliknąć Add More Content jeszcze raz.
To by było na tyle, mam nadzieję, że poradnik wam się przydał i że dzięki niemu zaczniecie przygodę z modami w Minecrafcie. Jeśli macie jakieś pytania, piszcie śmiało w komentarzach, postaram się pomóc każdemu. Dzięki za oglądanie i trzymajcie się, do zobaczenia.